Już po 60. roku życia nawet tak prosty gest jak podnoszenie się z łóżka może mieć ogromny wpływ na zdrowie prostaty, chociaż większość mężczyzn nigdy o tym nie słyszała. Każdego ranka ciało przechodzi z trybu nocnego na dzienny, a prostata, mały, ale niezwykle wrażliwy gruczoł, zaczyna reagować na zmiany ciśnienia, krążenia i napięcia mięśni w dole miednicy. Właśnie w tej krótkiej chwili, tuż po przebudzeniu, wielu panów popełnia błąd, który z czasem może nasilać problemy z oddawaniem moczu, podrażnienie prostaty, a nawet przyczyniać się do jej przerostu. A jednak istnieją tylko dwa bardzo proste ruchy, które można wykonać jeszcze zanim stopa dotknie podłogi. I to właśnie one pomagają zmniejszyć poranne obciążenie prostaty, poprawiając krążenie i chroniąc delikatne tkanki przed zbędnym uciskiem. Witam serdecznie na kanale Moc Zdrowia i Życia, miejscu, gdzie rozmawiamy szczerze i przystępnie o tym, co naprawdę wpływa na nasze zdrowie i dobre samopoczucie każdego dnia. Dziś pokażę Ci coś, czego prawdopodobnie nie powiedział żaden lekarz w gabinecie, choć może to stać się Twoim najważniejszym porannym nawykiem po 60. roku życia. Proszę, zostań ze mną do końca, bo już za chwilę odkryjesz, jak mała zmiana codziennej rutyny może przynieść ulgę, większy komfort i wsparcie dla prostaty, zanim rozpoczniesz dzień. Jeśli temat jest dla Ciebie ważny, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i kliknij lubię to, aby nie przegapić kolejnych odcinków poświęconych zdrowiu mężczyzn. Czy jesteś gotowy zacząć poranki inaczej, dla siebie i swojego zdrowia? Zaczynamy! Każdego ranka, kiedy otwieramy oczy po nocy, nasz organizm uruchamia całą serię procesów, aby przestawić się z fazy odpoczynku do aktywności i to właśnie w tej krótkiej chwili prostata może doświadczać największego przeciążenia, jeżeli nie zadbamy o odpowiedni sposób wstawania z łóżka. Prostata znajduje się tuż pod pęcherzem, otacza początkowy odcinek cewki moczowej i reaguje bardzo wrażliwie na zmiany ciśnienia oraz krążenia, które zachodzą, gdy gwałtownie zmieniamy pozycję ciała. Wielu mężczyzn po 60. roku życia odczuwa po przebudzeniu sztywność w dolnej części pleców, parcie na pęcherz, uczucie dyskomfortu w kroczu albo trudność z rozpoczęciem oddawania moczu. I choć wydaje się, że to tylko uroki wieku, tak naprawdę często wynika to z nawykowego wstawania z łóżka w sposób, który od lat obciąża prostatę. Kiedy gwałtownie podrywamy się do góry, zwiększamy nacisk na mięśnie dna miednicy, które z wiekiem tracą częściowo swoją elastyczność i siłę podtrzymującą narządy wewnętrzne, przez co pęcherz oraz prostata znajdują się pod większym uciskiem już od pierwszej sekundy nowego dnia. To z kolei może przyczyniać się do nasilania nocnych wizyt w toalecie, uczucia niepełnego opróżnienia pęcherza, a także przewlekłego podrażnienia tkanek gruczołu krokowego, który z wiekiem często ulega przerostowi. Widzimy więcej objawów z biegiem lat. Wolniejszy strumień moczu, konieczność czekania, aż zaskoczy, kropelkowanie po zakończeniu, a nawet ból czy pieczenie, które nie zawsze oznaczają infekcję. Czasem to efekt przeciążania i mikrourazów powstających właśnie podczas porannego wstawania.
Dlatego tak ważne jest, aby uświadomić sobie, że dno miednicy to nie jest coś abstrakcyjnego. To realne mięśnie, które pomagają nam utrzymać zdrowie prostaty i kontrolę nad pęcherzem. Jeżeli każdego dnia pozwalamy, by były gwałtownie zmuszane do utrzymania całego ciężaru ciała przy nagłym ruchu, nic dziwnego, że z czasem zaczynają się buntować i wysyłać sygnały alarmowe. Co ciekawe, wielu panów zauważa, że gdy budzą się w nocy, aby iść do toalety, wstawanie przebiega ostrożniej, bo jesteśmy bardziej senni i ostrożni, a tym samym objawy są wtedy mniejsze. To pokazuje, jak duże znaczenie ma sposób, a nie tylko fakt wstawania. Kolejnym elementem jest poranna fizjologia pęcherza. Po kilku godzinach snu jest on zwykle przepełniony, a jego ściany bardziej napięte, co zwiększa ucisk na prostatę. Kiedy wstajemy gwałtownie, ciśnienie przenosi się raptownie na cewkę moczową, co może powodować opór przy rozpoczęciu mikcji, a to z kolei prowadzi do jeszcze większego napięcia mięśni wokół prostaty i dalszego błędnego koła dyskomfortu. Tymczasem gdyby rozpocząć dzień od delikatnego obudzenia dna miednicy i przygotowania go do zmiany pozycji, wiele z tych problemów mogłoby zostać złagodzonych, a nawet całkowicie ustąpić. Zanim przejdziemy do nowych nawyków, chciałbym mocno podkreślić, że każdy mężczyzna po 60 roku życia zasługuje na poranki bez bólu, bez walki z pęcherzem i bez stresu związanego z kontrolą nad własnym ciałem. A jednak wielu latami powtarza ruchy, które tylko pogarszają sytuację, bo nikt im wcześniej nie powiedział, że sposób wstawania z łóżka ma kolosalne znaczenie dla prostaty i mięśni dna miednicy. Dlatego teraz przeprowadzę Cię krok po kroku przez dwie proste, bezpieczne techniki, które możesz zacząć wykonywać już od jutra rano, bez żadnych dodatkowych sprzętów czy przygotowań. Najważniejsze jest to, aby robić je powoli i w rytmie oddechu, dając ciału kilka chwil na przystosowanie się do pionowej pozycji. Kiedy budzisz się rano, nie spiesz się, nie próbuj od razu poderwać tułowia ani gwałtownie siadać. Połóż dłoń na dolnej części brzucha, weź głęboki wdech nosem i pozwól, aby powietrze wypełniło dół brzucha, a nie tylko klatkę piersiową. Ten jeden oddech już zmniejsza napięcie wokół prostaty, kierując więcej krwi do obszaru miednicy. Następnie wykonaj pierwszy z dwóch kluczowych ruchów. Delikatne napięcie mięśni krocza, tak jakbyś chciał powstrzymać oddawanie moczu, ale zaledwie na sekundę czy dwie, po czym powoli rozluźnij. To krótkie aktywowanie mięśni dna miednicy pozwala im obudzić się przed zmianą pozycji, przygotowując je do utrzymania pęcherza i prostaty na właściwym miejscu bez nagłego przeciążenia. Potem mięśnie są gotowe na drugi krok. Zamiast siadać do przodu, przetocz się powoli na bok, podciągając lekko kolana do klatki piersiowej, aby rozluźnić odcinek lędźwiowy kręgosłupa, który również ma ogromny wpływ na proces oddawania moczu.
Następnie oprzyj się na przedramieniu, pozwalając, by mięśnie rdzenia i bioder stopniowo przejęły ciężar ciała, a dopiero potem powoli usiądź. To właśnie ten ruch boczny zmniejsza nacisk na prostatę, który pojawia się przy klasycznym, gwałtownym brzusznym podrywaniu się do pozycji siedzącej. W dalszej kolejności postaraj się odczekać chwilę siedząc, biorąc kolejny głęboki oddech, zanim wstaniesz na nogi. Dzięki temu krążenie w miednicy dostosuje się stopniowo, a pęcherz nie zostanie zmuszony do reakcji pod napięciem. Kiedy już stojąc poczujesz równowagę, chwila na delikatne rozciągnięcie pleców lub powolny, swobodny krok do toalety pozwoli zakończyć cały proces bez stresu dla prostaty. Tak wygląda poranna rutyna, która naprawdę pomaga chronić zdrowie intymne mężczyzny. Jeśli zauważasz objawy, które utrzymują się lub nasilają, ból, krwiomocz, częste infekcje, niekontrolowane wyciekanie czy bardzo słaby strumień moczu, to sygnał, że pora porozmawiać z urologiem. Nie jest to nic wstydliwego, a im szybciej zareagujesz, tym łatwiej zatrzymać zmiany w obrębie prostaty. Twoja prostata zasługuje na troskę, tak samo jak serce czy stawy, bo ma realny wpływ na jakość życia, pewność siebie i poczucie komfortu każdego dnia. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że naprawdę zależy Ci na zdrowiu prostaty i na tym, aby każdy poranek zaczynał się z większą lekkością, bez zbędnego pośpiechu, napięcia i dyskomfortu. Dziś poznaliśmy dwa proste, a jednocześnie niezwykle skuteczne ruchy, które przygotowują mięśnie dna miednicy na przejście z pozycji leżącej do stojącej i dzięki temu zmniejszają nacisk na prostatę, poprawiają przepływ krwi oraz zwiększają komfort oddawania moczu od pierwszych minut po przebudzeniu. Kiedy uświadomimy sobie, że to, jak wstajemy z łóżka, wpływa na pracę pęcherza, kręgosłupa i całej miednicy, zaczynamy traktować nawet te pozornie zwyczajne momenty dnia jako szansę na realną troskę o własne zdrowie. Nie czekaj, aż objawy staną się większym problemem. Profilaktyka jest najlepszym sprzymierzeńcem mężczyzny po 60 roku życia. Subskrybuj, kliknij lubię to i wracaj do nas regularnie, bo nowe nawyki zaczynają się od decyzji, które podejmujemy właśnie teraz. Dbaj o siebie. Masz tylko jedno ciało i warto mu tę troskę okazać każdego dnia.